Au, moi drodzy, dzisiaj ubrani niczym wilki z Wall Street, bo o Wall Street w pewnym sensie porozmawiamy. Odcinek o panu Madoffie. Razem ze mną redaktor Tomasz Winiarski.
I Mikołaj Wąski-Teperek.
No i co? Wydarzyło się, co się wydarzyło. Skazany na sto pięćdziesiąt lat, zmarł w więzieniu, więc przytoczmy, co się stało, czemu to się stało, czy, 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 czy winny, czy niewinny. Sam uznał jednak, że winny, jego synowie się do tego nigdy nie przyznali. Tomaszu, co się właściwie stało? Wytłumaczmy naszym widzom trochę tej finansjery z Wall Street.
Tak, kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w wieku osiemdziesięciu dwóch lat umiera Bernard Madoff w szpitalu więzienia w Kalifornii, a jest to największy arcyoszust w historii Ameryki. W dwa tysiące siedemnastym roku powstał film właśnie o tytule Arcyoszust, gdzie Bernarda Madoffa gra Robert De Niro. Kto nie widział, polecam ten film obejrzeć. O co chodzi? Kiedy mówimy oszust finansowy, często na myśl przywodzi nam się obraz romantycznego gangstera pokroju Ala Capone, obraz podsycany, wykreowany po części przez kino Hollywood, ale tak naprawdę współczesne przekręty finansowe, malwersacje na, na miliony dolarów dokonują się najczęściej z poziomu laptopa. I nie jest to już tak romantyczne jak w firmach gangsterskich z lat trzydziestych.
A propos laptopa, bo tutaj śmiesznego, zabawnego, ale trafnego, nawet nie wiem czy zabawnego, ale niech będzie, tweeta znalazłem od pan, Marcina, pana Marcina Konopki. czternastego kwietnia zmarł Bernard Madoff, twórca największej piramidy w hi- finansowej w historii. Dogecoin, Dogecoin, czternastego kwietnia. Nic nie warty Dogecoin, a leci, no to jest niezła dopiero e, piramida.
No właśnie, niektórzy mówią też, że tego typu niektóre kryptowaluty mogą być równie niebezpieczne jak niektóre piramidy finansowe. Co to jest piramida finansowa i jak ona została wymyślona? A to jest tak zwany schemat Ponziego. Ponzi to był Charles Ponzi, włoski imigrant, który po pierwszej wojnie światowej wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i dość szybko zorientował się, że można kupować znaczki pocztowe we Włoszech znacznie taniej niż w Stanach Zjednoczonych, ponieważ we Włoszech po pierwszej wojnie światowej była wielka hiperinflacja i takie znaczki pocztowe włoskie prawo pozwalało wymieniać na znaczki pocztowe amerykańskie jeden do jeden, a te amerykańskie miały większą wartość. I on wymieniał masowo znaczki pocztowe włoskie, które skupował z Włoch, W Stanach Zjednoczonych dostawał cenniejsze znaczki amerykańskie i tam je sprzedawał z ogromnym zyskiem. I to mu zrodziło pomysł, żeby stworzyć przedsiębiorstwo inwestycyjne, gdzie właśnie profity wypłacałby swoim klientom w oparciu o te triki ze znaczkami pocztowymi. Ale z czasem się rozleniwił i stwierdził, że ma tylu nowych klientów, którzy wpłacają pieniądze, że przestał kupować te włoskie znaczki pocztowe i nowych klientów, starych klientów spłacał z pieniędzy nowych klientów. Piramida finansowa...
Czyli to coś jak ZUS w Polsce.
Tak, dokładnie, że starych klientów spłacasz z pieniędzy pozyskiwanych od świeżych e, klientów, którzy wpłacają nowe, e, nowe pieniądze do twojej piramidy finansowej. Dokładnie, ZUS to jest typowa piramida finansowa, tylko na ogromną skalę. Schemat Ponziego, czyli piramida finansowa, na przykład Amber Gold afera w Polsce, działa tak długo, jak długo właśnie osoby nowe, nowi inwestorzy, których się e, nęci e, wizją wielkich zysków, na przykład w skali roku nawet dwanaście procent mm, zysku, a oni wpłacają tobie nowe pieniądze, powierzają je, a ty z tych nowych pieniędzy spłacasz po prostu starych klientów.
Ale musisz mieć pewnego rodzaju dar przekonywania. Mieliśmy swego czasu na kanale odcinek dziewięć rzeczy, których możemy nauczyć się od tyranów. Czego moglibyśmy się nauczyć jako niepoprawni dyplomaci od pana Madoffa? Co musi mieć? Ja, ja nie mówię, że do niecnych celów, ale na pewno my tutaj, poprawni dyplomaci oczywiście, możemy się nauczyć. Musimy, czyli to takie coachowe, motywacyjne gadki, czy też takie po prostu sprzedażowe, negocjacyjne, co bardzo jest przydatne w negocjacji. Co trzeba naprawdę potrafić, jaką to trzeba być osobą, żeby oczarować aż ile, przepraszam, ofiar? trzynaście tysięcy było ofiar w, w, w sądzie? Mówiono o trzynastu tysiącach ofiar? sto sześćdziesiąt trzy strony?
Kilka tysięcy ofiar Madoffa, którzy zostali zebrani na a, wykaz zawierający listę wszystkich oszukanych, liczył sto sześćdziesiąt trzy strony, to było, to było kilka tysięcy ofiar Madoffa, a w sumie mówimy mm, o kwocie mm,
Gigantycznej w każdym razie.
gigantycznej, już to tak, za chwilę to sprawdzę,
Zastanawiam się, wiesz, psychologicznie, co, co trzeba...
sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów oszukał ludzi na taką kwotę łączną.
Po pierwsze, co on musi mieć w głowie, a po drugie, co ludzie muszą w nim widzieć, aby mu tak zaufać.
Dokładnie, on miał wielki dar wzbudzania zaufania, zjednywał sobie ludzi bardzo szybko, świetnie potrafił a, zawiązywać nowe znajomości, dbał o wizerunek osoby godnej zaufania, zawsze elegancko ubranej, zawsze dbającej o sposób wysławiania się, a także jego piramida finansowa była tak pomyślana, że przez naprawdę długi czas udawało mu się wypłacać regularnie, niezależnie od tego, jaka była koniunktura na rynku, na, na giełdzie, wypłacać e, zyski kapitałowe swoim inwest- klientom, którzy inwestowali w jego e, firmę, e, w jego dom maklerski i w jego firmę inwestycyjną która się nazywała Bernard Madoff Investments, chyba mniej więcej w ten sposób. I generalnie właśnie niezależnie od tego, jaka była sytuacja na rynku, on zawsze wypłacał od ośmiu do dwunastu procent zysków w skali roku, czyli bardzo dużo. I tak naprawdę, jeżeli spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Madoff miał taki sukces, jak on sobie tych ludzi zjednał, ja zrobiłem w roku dwa tysiące siedemnastym w tej sprawie wywiad z doktorem Jerzym Kropiwnickim, ekonomistą, a byłym ministrem i posłem na Sejm, a także członkiem Rady Polityki Pieniężnej Narodowego Banku Polskiego. I on mi powiedział w ten sposób. Do końca nikt tego nie rozumie. Sam Bernard Madoff był człowiekiem mającym liczne znajomości, bardzo sugestywnym w pozyskiwaniu nowych członków do swojego programu. On naprawdę potrafił wspaniale ludzi zachęcać, pokazywał, kto już mu zaufał, a wśród ludzi, których oszukał, byli nie tylko zwykli ludzie, ale także bogaci biznesmeni, a także podmioty takie jak wielkie banki, między innymi e, czołówka światowych instytucji finansowych, brytyjski H S B C Holdings, hiszpański Banco Santander, francuski B N P Paribas czy japoński Bank Nomura. Mieliśmy także gwiazdy Hollywood. Reżyser Steven Spielberg nabrał się na piramidę finansową Madoffa, pisarz Elie Wiesel czy senator Partii Demokratycznej Frank Lautenberg. Także generalnie Madoff jechał na wizerunku godnego zaufania maklera i de facto jego piramida działała tak dobrze, że nawet amerykańska Komisja Papierów Wartościowych, która uchodzi za taką najbardziej skuteczną policję, S E C, policję giełdową, przez wszystkie te lata, a on zaczął działać od lat sześćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych bardzo mocno przyspieszył te oszustwa, nie byli w stanie mu nic udowodnić, ani nawet nie mieć żadnych podejrzeń, mimo tego, że na Wall Street konkurencja Madoffa co jakiś czas informowała policję finansową w Stanach Zjednoczonych giełdową, że słuchajcie, coś tu nam śmierdzi, ta konkurencja jest zbyt skuteczna, żeby była uczciwa, ale nikt nie miał żadnych dowodów. Madoffa często pytali: panie Madoff, ale jak pan to robi, że pan masz takie zyski, że ludzie wpłacają na przykład milion dolarów, a po roku mają milion dolarów i trzynaście procent z tego miliona? A on mówił, słuchajcie, odpowiadał lakonicznie, to jest tak skomplikowany system, że nie da się go wytłumaczyć.
Szczerze to kryptowaluty wydają się prostsze już do zrozumienia, ale chyba samo jego zatrzymanie, z tego co pamiętam, dwa tysiące ósmy rok wyglądało tak, że dzień wcześniej miał się przyznać, nie wiem czy swojej rodzinie, czy, czy, um, czy swoim współpracownikom, a kolejnego dnia już został zatrzymany i złapany. Tak jakby albo ktoś go sprzedał, albo już miał gdzieś podsłuch u siebie w biurze. Ale mówiąc o biurze, jeżeli chcielibyście taki sam biurko, takie samo biurko jak my tutaj mamy, niczym wilki z Wall Street, to na specjalną zniżkę i na hasło VONSKY od Titan Space z darmową dostawą możecie otrzymać takie właśnie oto biurko. Link w opisie tego filmu. Kontynuujmy.
Zrób jak Frank Underwood.
No właśnie zrobiłem, już tak ten.
No tak, jest sygnet, dokładnie.
<laughs>
Generalnie, tak jak mówiłem, schemat tej piramidy finansowej Bernarda Madoffa Madoffa miał się świetnie, ale przyszedł moment załamania. Co zabiło Madoffa, co go de facto e, spowodowało, że się podał w ręce władz, oddał w ręce policji? E, światowy kryzys finansowy z roku dwa tysiące ósmego dwa tysiące dziewiątego, e, załamanie się rynków finansowych, mm, e, rynku papierów wartościowych, e, gwałtowny spadek cen aktywów i, pan-, i panika inwestorów, którą to wywołało, spowodowała, że klienci Bernarda Madoffa powiedzieli: o nie, jest niebezpiecznie, pali się giełda, po-, my poprosimy nasze pieniądze już teraz, e, z zyskami odpowiednimi kapitałowymi. No i zażądali od Madoffa, od jego firmy wypłaty w bardzo krótkim okresie czasu siedmiu miliardów dolarów. Jeżeli to była piramida finansowa, wiadomym było, że kiedy lwia część klientów nagle prosi, poprosimy our money back, to każda piramida finansowa musi się zawalić i zawaliła się także e,
No tym bardziej, jeżeli robią to wszyscy naraz. Tak samo było z bankomatami w Grecji, gdy był kryzys strefy euro, nagle się okazywało, że nie było gotówki.
Dokładnie. I e, Madoff widział, że nie ma jak wypłacić no, tych pieniędzy swoim, e, swoim klientom. Miał świadomość, że już nie może tego kłamstwa dłużej ciągnąć. Wezwał swoich synów, którzy go zapytali: tato, jaki jest problem, dlaczego raptem teraz nasza firma jest bankrutem, nie może wypłacać tych pieniędzy, przecież myśmy prowadzili uczciwe interesy. A on wtedy się przyznał synom, że to od początku był jeden wielki e, spisek, jedno wielkie oszustwo. E, Udało mu się jeszcze wygenerować kwotę stu siedemdziesięciu milionów dolarów, którą przelał najbliższym pracownikom, swoim synom, rodzinie i obiecał, że sam odda się w ręce policji, weźmie na siebie całą winę. Synowie oficjalnie o niczym nie wiedzieli i będą kryci. Pojaw- oficjalnie, bo ponieważ tutaj mieliśmy nagrania, gdzie jego syn mówi, że tato, nigdy ci tego nie wybaczę, że oszukałeś tylu ludzi.
No ale nie brzmiało to zbyt przekonująco.
No właśnie, tutaj też ocencie sami, ale jest taka teoria, powiedzmy spiskowa, która zakłada, że od początku tego biznesu jego synowie, którzy byli bardzo głęboko wtajemniczeni w, w ten Madoff Investments, w tą całą piramidę finansową Madoffa, wiedzieli o wszystkim. Tylko on w akcie takiego ojcowskiego miłosierdzia stwierdził, że weźmie na klatę wszystko, a ich e, ochroni w ten sposób. No ale e, sprawa sądowa prowadzona, w której wyrok zapadł w dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, dotyczyła tylko Bernarda Madoffa. Miał wtedy siedemdziesiąt jeden lat, skazali go na sto pięćdziesiąt lat więzienia bezwzględnego, e, okradł ludzi na sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów, mówimy o olbrzymiej kwocie. No i Bernard Madoff został wysłany do federalnego więzienia Correctional Complex w Butner w stanie Karolina Północna, a potem był przenoszony, ostatecznie zmarł w Kalifornii. I tak się zakończyła jego, jego historia. No nie miał szans doczekać wyjścia na wolność, bo mówimy o stu pięćdziesięciu latach więzienia.
Tygodnik Nie skwitował to w ten sposób. U nas żyłby w zdrowiu i bez zarzutów.
Konrad Piasecki, z tego co rozumiem, redaktor chyba z T V N-u, tak? Twórca największej piramidy finansowej w dziejach świata, Bernard Madoff, zatrzymany w grudniu dwa tysiące ósmego, w czerwcu dwa tysiące dziewiątego, czyli jakieś pół roku później, było już po procesie i skazano go na sto pięćdziesiąt lat. U nas, jak znam życie, do dziś trwałoby przesłuchanie wszystkich trzynastu tysięcy poszkodowanych, co oczywiście świadczy o, po pierwsze, ekspresowej sytuacji dotyczącej um, sądów amerykańskich, tylko że w porównaniu oczywiście do polskich, no ciężko to porównywać, ale chyba proces wyglądał w ten sposób, że on po prostu się przyznał. A
On nakłonił synów, żeby go wydali w ręce policji, dzięki temu ci synowie uniknęli odpowiedzialności karnej, bo sami go wydali, więc takie wiecie.
Wiele jest materiałów takich, jeżeli was interesują, takie sądowe. Zaczęły mi się też takie pojawiać przez algorytm, śledząc oczywiście proces Dereka Chauvina, w których po prostu przychodzi pani i mówi: dobra, dajcie spokój, szkoda czasu, jestem winna. <laughs> I koniec, siema. I nie było dokładnie tak samo przypadkiem?
No, można powiedzieć w skrócie, że tak, że on i tak wiedział, że nie ma szans się obronić, więc generalnie nawet nie ukrywał swojej winy.
Szkoda czasu, dajcie mi te sto pięćdziesiąt lat. <laughs>
Jemu chodziło tylko o to, żeby ochronić synów. Tam jeden syn ostatecznie chyba skończył tragicznie, bo popełnił samobójstwo, z tego co, co kojarzę. Natomiast no, generalnie ludzie oszukani przez Madoffa w zdecydowanej większości nie odzyskali swoich pieniędzy. Zresztą tak jak ludzie, daleko szukać nie trzeba, oszukani przez piramidę finansową Amber Gold. I tutaj też pojawiają się podobne wątki, bo mamy pytania jako, jako społeczeństwo, dlaczego nasze służby, które, które badają giełdę i nasza policja nie wykryła na czas przekrętu Amber Gold, dlaczego amerykańska policja papierów wartościowych, S E C, która uchodzi, tak jak powiedziałem wcześniej, za najlepszą na świecie, przez tyle lat także się nie kapnęła, a przecież schemat Ponziego, ta piramida finansowa, to nie jest jakiś nowy, przełomowy mechanizm oszustwa, to jest znany od dawien dawna, od lat dwudziestych, trzydziestych zeszłego wieku, zeszłego stulecia, mechanizm na przekręty finansowe, a jednak cały czas udaje się nabrać tylu ludzi na to. To jest niesamowite.
Myślę, że chcesz porównywać F B I i S E C do polskiego K N F-u, który ma bardzo ładną siedzibę w centrum Warszawy, przynajmniej z zewnątrz. No ale szanujmy się, z, z czym, z czym do ludzi.
Ale nawet w Ameryce zdarzają się właśnie takie przekręty i, i nie zawsze są w stanie je wyłapać, także co dopiero w Polsce faktycznie.
Moi drodzy, jeśli znacie inne ciekawe Wall Streetowe historie, możecie je nam podsyłać chętnie. Użyjemy ich do nowej serii, która już pojawiła się na podcaście Niepoprawny Dyplomata pod nazwą Biuro Szeryfa. Tak, moi drodzy, postawiliśmy razem, otworzyliśmy razem z redaktorem Winiarskim Biuro Szeryfa o mrocznych i niewyjaśnionych, o, czasem wyjaśnionych historiach, przestępstwach kryminalnych, więc jeżeli interesuje Was więcej w temacie Stanów Zjednoczonych lub macie jakieś sugestie lub pytania, piszcie do nas w opisie tego filmu, znajdziecie kontakt przez Discord, Facebook, grupę facebookową. Zachęcamy Was również do wsparcia na patronite kropka pl ukośnik vonsky, ponieważ dzięki takiemu wsparciu otrzymacie specjalny numer telefonu do naszego studia i będziecie mogli zadzwonić do nas w trakcie relacji na żywo, które prowadzimy zazwyczaj w weekendy, w niedzielę, jako podsumowanie tygodnia. Niepoprawne dyplomatycznie podsumowanie tygodnia. Moi drodzy, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Razem ze mną redaktor Tomasz Winiarski.
I Mikołaj Wąski-Teperek.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Siema.
Mam to zrobić? Jak tam wejść? Tam, gdzie kwiaty kwitną noc i dzień. Noc i dzień.